Po pięciu latach od wydania platynowej męskiej muzyki z nową płytą powraca projekt Waglewski Fisz Emade. Tym razem jest to płyta wymyślona wspólnie, zespołowo, ponieważ od czasu poprzedniej płyty będącej jednorazowym projektem powstał zespół Waglewski Fisz Emade. W związku z tym większa dojrzałość i większa spójność materiału. Po ukończeniu i przesłuchaniu całości nie mogliśmy się oprzeć wrażeniu, że to najbardziej osobisty, najgłębszy i jednocześnie najprawdziwszy materiał, biorąc pod uwagę wszystko to, czego dokonaliśmy do tej pory. Tak o nowej płycie mówi Wojciech Waglewski. Po premierze płyty rozpoczęła się trasa koncertowa Waglewski Fisz Emade Matka, Syn, Bóg. Koncerty to zupełnie inny i niezwykły wymiar tego projektu. Trzech Waglewskich na jednej scenie to pewność, że koncert dostarczy publiczności wiele emocji i uniesień artystycznych. I tak bez wątpienia było w Tarnowie.
Dopadł jego czarny pocisk. Mówią o nim tu i tam. Wszyscy w okolicy wiedzą, że wyjechał rano sam. Mówią o nim, że to łajdak. Mówią o nim, że to zbój. Ksiądz nie dał rozgrzeszenia. Ksiądz wbił mu trumny gwóźdź.